Kłaniam się nisko, drodzy przyjaciele, zapraszam Was serdecznie na przepyszne hot-dogi z domowymi serowymi bułkami, grillowaną kiełbaską, warzywnym farszem, jalapeno i sosiwami. Takich hot-dogów nie dostaniecie na pewno na stacji czy w Żabce. Przygotowanie hot-dogów zaczniemy od zrobienia domowych serowych bułek. W misce wymieszamy drożdże, cukier oraz ciepłe mleko. Bardzo dokładnie należy to wszystko wymieszać. Na sam koniec przykryć ściereczką i zostawić na dziesięć minut w spokoju. Niech drożdże nam popracują. Moi drodzy, nie śpimy, nie odpoczywamy. W międzyczasie przesiewamy mąkę pszenną typu czterysta pięćdziesiąt, wsypujemy sól i z grubsza wszystko należy przemieszać. Dokładne proporcje, jakich użyłem, znajdziecie w opisie filmu, jak zawsze zresztą. Drożdże popracowały i stworzyły przepiękną pierzynkę, zobaczcie sami. Do mąki wlewamy roztopione masło, wbijamy jedno jajko wielkości L oraz wlewamy powstały z mleka, drożdży i cukru zaczyn. Z grubsza wszystko mieszamy i następnie albo na stolnicy ugniatamy ciasto przez piętnaście minut, ewentualnie tak jak ja dajemy popracować robotowi kuchennemu przez dziesięć minut na niskich obrotach. Kiedy ciasto jest elastyczne i nie klei, nie przywiera się nam do dłoni, formujemy kulkę, skrapiamy oliwą, wkładamy do naczynia, przykrywamy ściereczką i zostawiamy na dwie godziny do wyrośnięcia. Ciasto musi podwoić swoją objętość. Ciasto przerzucamy na stolnicę opruszoną mąką i chwilę ugniatamy. Dzielimy na pół, a następnie każdą część na cztery porcje. Powinno wyjść łącznie osiem dziesięć średnich wielkości bułeczek. Ewentualnie jak potrzebujecie większe bułki, no to około pięciu, jak u mnie wyszło. Pierwszą porcję bierzemy i ciasto zawijamy kilkukrotnie do środka. Następnie formujemy w kulkę, kładziemy na stolnicy i rolujemy, aż uzyskamy piękny wałek baton, zwał jak zwał. Przekładamy na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Czynność powtarzamy z każdą porcją ciasta. Następnie przykrywamy ściereczką i odkładamy na trzydzieści minut do wyrośnięcia.
Moi drodzy, paluchy nam pięknie wyrosły. Pięknie się prezentują, nawet jedna pękła. W miseczce mam żółtko, trzeba je roztrzepać. Następnie za pomocą pędzelka wysmarować każdego palucha bardzo dokładnie. Kiedy to zrobimy, możemy przejść do posypania pieczywa tartym cheddarem. Jeżeli nie lubicie sera, można użyć sezamu białego bądź czarnego, a nawet maku. Kto co lubi. Tak przygotowane bułki wkładamy do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i pieczemy przez najbliższe dwadzieścia minut. Po ustalonym czasie wyszły takie piękne bułeczki. Możemy je użyć oczywiście do hot-dogów, użyć je do zapiekanek, podać, nie wiem, z masłem i kiełbasą. Zresztą do wszystkiego się nadają, bo są przepyszne. Wystarczy już zachwycania się nad naszymi bułeczkami, należy je przełożyć szybciutko na taką właśnie kratkę, żeby szybciej wystygły się, od dołu nie zaparzyły. Bułki gotowe, więc przejdźmy do konkretów. Będziemy potrzebowali na pewno kiełbaski, do farszu warzywnego cebulę czerwoną, paprykę także czerwoną, pieczarki brunatne, a poza farszem sosiwa. Ja tutaj użyłem keczupu oraz sosu curry. Dla pikanterii dodałem jeszcze papryczki jalapeno. Będzie ogień. Warzywny farsz w przygotowaniu jest bardzo prosty. Jedynie co musimy zrobić, to pokroić w kostkę czerwoną cebulę. W kostkę również kroimy paprykę czerwoną. Pieczarki oczyszczamy z wszelakich nieczystości. Niektórzy usuwają skórkę, niektórzy nie. Ja obieram ze skórki pieczarki. Szatkujemy z grubsza, wrzucamy na patelnię żeliwną, dodajemy łyżkę masła, przyprawiamy do smaku solą oraz pieprzem czarnym. Zanim ruszymy na taras, aby grillować, należy jeszcze ogarnąć kiełbaski oraz bułki. Kiełbaski przecinam wzdłuż, ponieważ chcemy, aby podczas grillowania one nam wytworzyły taki rowek, do którego fajnie będzie wlatywało sosiwo oraz farsz. Zresztą sami zobaczycie, jak to będzie wyglądało na ruszcie. Zazwyczaj bułki do hot-dogów nacina się z boku, my jednak pójdziemy inną drogą i natniemy od góry, tak jak to zrobiliśmy przy kiełbaskach. Dzięki temu nasz hot-dog będzie bardziej stabilny i nie będzie przewracał się na boki.
Idziemy na grilla. Partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Domowe Sanatorium, dystrybutor marki LotusGrill. LotusGrill to świetne rozwiązanie dla osób mieszkających w bloku, które lubią wrzucić małe co nieco na ruszt. Łatwo można go rozłożyć na części, co ułatwia czyszczenie. Ruszt i miskę można wrzucić do zmywarki. Pojemnik na węgiel chroni przed niepożądanym rozsypaniem i poparzeniem. Pamiętajcie, bezpieczeństwo to podstawa. Metalowa micha pełni funkcję zbiornika na kapiący tłuszcz, dzięki czemu Lotus działa bezzapachowo, nie dymi oraz nie wytwarza szkodliwych dla zdrowia substancji. Pokrętło włącza dmuchawę, która doprowadza do paleniska sporą ilość tlenu. Odpowiednia cyrkulacja powietrza sprzyja szybkiemu rozpaleniu węgla drzewnego. W niecałe trzy minuty grill gotowy jest do działania. System działa na cztery baterie lub kabel U S B. Po więcej informacji zapraszam na stronę internetową Zdrowe i Markowe, link w opisie. Pod linkiem będzie też znajdował się od razu rabat w wysokości piętnastu procent na wszystkie modele LotusGrill. Są dostępne w różnych rozmiarach. Na pierwszy ogień idzie warzywny farsz. Smażymy wszystko jakieś sześć siedem minut, aż warzywa zmiękną. Co tam wariaty, jaka u was pogoda w listopadzie? U mnie słonko i lecimy z grillem. Wchodzimy w ostatnią fazę grillowania. Na ruszt lądują kiełbaski. Grillujemy je z każdej strony po trzy cztery minuty. Pod koniec czasu kiełbasek wrzucamy na ruszt nasze buły do hot-dogów. One powinny po prostu chwycić trochę ciepełka i nabrać chrupkości. Jeżeli nie chcecie tego na ruszcie zrobić, to podgrzejcie je, podpieczcie w piekarniku. Zwróćcie swoją uwagę na kiełbaski, gdzie powstało piękne zagłębienie, które wypełni sosiwo oraz warzywny farsz. Idealnie to wyszło, idealnie. To już ten czas, zbieramy wszystko z rusztu na talerz i teleportujemy się do naszej kuchni, żeby dokończyć dzieła. Moje kochane wariaty, przechodzimy do finalizacji, do kompozycji hot doga. Na sam początek wlatuje duża ilość keczupu. Kiedy już ulokujemy odpowiednią ilość pomidorowego sosiwa, kładziemy kiełbaskę. Na kiełbaskę kilka łyżek warzywnego farszu. Następnie ostra papryczka jalapeno, a na papryczkę i resztę składników jeszcze większa ilość sosiwa w postaci sosu curry i keczupu. Kiedy to wszystko już pięknie ze sobą się zaprzyjaźniło szybciutko, posypujemy garścią prażonej cebulki i mamy gotowego hot doga.
Chciałbym jeszcze z całego serca podziękować firmie LotusGrill za umożliwienie grillowania na tarasie w jesienne dni. Dzięki Wam sezon grillowy będzie trwał cały rok, a nie tylko od kwietnia do września. Dzięki wielkie. Wariaty, jakie sosiwo? Nie zapomnijcie jeszcze o zostawieniu subskrypcji, łapki do góry, jakiegoś komentarza dla zasięgów i co? I widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, piona!